Mamy za sobą pierwszą turę wyborów samorządowych dwa tysiące dwudziesty czwarty. Idea wyborów samorządowych polega na tym, że część władzy państwowej, czyli tej odgórnej, scentralizowanej, powinna być przekazywana w dół i od tego są samorządy. Samorządy są terytorialne, są zawodowe, są narodowościowe i wszystkie jakoś się tam rządzą własnymi prawami i to ma wszystko sens tak długo, dopóki normalne reguły, normalne procedury są zachowywane. Ale samorządy są tylko i wyłącznie narzędziem dla ludzi z orientacji politycznych do sprawowania władzy w terenie. Poza władzą centralną, czyli mamy rząd i opozycję, samorządy służą do tego, żeby ci sami ludzie, będąc na najwyższym szczeblu przy władzy albo w opozycji, mieli też przeniesienie, odniesienie na szczeblach niższych, na szczeblach terytorialnych. O co toczy się gra? To jest czterdzieści siedem tysięcy radnych do wybrania. To się w głowie nie mieści, że mamy taki aparat biuro-, biurokratyczny, paliwożerny, czyli pieniędzożerny, który się żywi na tym, co jest majątkiem państwowym, a częściowo samorządowym. dwadzieścia dwa i pół tysiąca prezydentów, burmistrzów do wyboru. Gdyby pominąć ten fakt, że w ogóle takie funkcje są potrzebne, a ograniczyć się do zbędnego minimum i całą resztę wyrzucić, to to, co niezbędne, stałoby się zbędne i wtedy byłoby to z pożytkiem dla obu stron. Ale władza się nie skupia tylko i wyłącznie w samorządach na tym, że jest jakaś orientacja polityczna. Tam są interesy. Najważniejsze jest to, że są spółki samorządowe, do których ci, którzy przeszli przez to sito wyborcze, znaleźli się w samorządach, mogą żerować na majątku publicznym. Bo czy majątek państwowy, czy samorządowy, to jest wszystko jedno. Doić można z jednej i z drugiej strony. Polacy nie są przyzwyczajeni do wyborów samorządowych, bo samorządów nie mamy tak naprawdę od czasów sanacji. Po tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku samorządy zostały zepsute. Zostały także obudowane spółkami Skarbu Państwa, które także były dojone, wulgarnie mówiąc, bo wyprowadzanie pieniędzy odbywało się na bardzo różnych szczeblach. Z dwudziestu dziewięciu milionów ludzi uprawnionych do głosowania w wyborach samorządowych udział w nich wzięła zaledwie połowa. To też o czym świadczy. Skoro można było całkiem niedawno zmobilizować ponad siedemdziesiąt procent, to tu mamy bardzo istotny spadek. To nie dlatego, że jest pogoda, czy jakieś inne czynniki działają, tylko brak zrozumienia idei samorządowej. Idea samorządowa bardzo ściśle wiąże się z tym, co jest pojęciem państwa. Państwa dzielimy na scentralizowane, biurokratyczne, gdzie jest władca, czy, jakiś orientacja, czy jakaś orientacja, czy jakiś despota. I z drugiej strony mamy społeczeństwo obywatelskie. Społeczeństwo obywatelskie polega na tym, że obywatele biorą część odpowiedzialności na siebie. Zdejmują z państwa to, co jest najbardziej dla nich ważne, czyli władza w terenie. Ludzie w terenie wiedzą lepiej od władzy centralnej, co jest im potrzebne, jak te sprawy rozstrzygnąć i w takich państwach jak na przykład Szwajcaria czy Islandia to całkowicie zdaje egzamin, ale nie u nas. Pamiętajmy o tym, że my jesteśmy państwem i społeczeństwem, które wyszło z komuny. Znaczy wyszło nominalnie, ale faktycznie nie. Jesteśmy przyzwyczajeni, że władza może wszystko, że władza może chcieć, a my się temu nie przeciwstawiamy. Jak najwięcej władzy państwowej w dół, to jest właśnie idea samorządowa. Ale jednocześnie to jest zwyrodnienie tego systemu, bo samorząd jako idea, żeby samemu się rządzić, polega właśnie na tym, żeby zdeformować państwo, zdeformować te struktury terenowe, zdecentralizowane w taki sposób, żeby przez spółki Skarbu Państwa, przez etaty, bo to jest kilkadziesiąt tysięcy ludzi, którzy przechodzą na utrzymanie podatnika. I oni te sprawy, które się wiążą z etatami, z pieniędzmi, które za to dostają, oni wiedzą, że to jest niewielka część tego, co można. I dlatego w spółkach samorządowych bardzo często mamy tak entuzjastów działania, którzy są w kilku czy kilkunastu nawet spółkach, na ułamkach różnego rodzaju etatów, czy podwieszają się, a to jak ja jestem tu u siebie, to ja udostępnię kolegom z sąsiedniego województwa czy sąsiedniego powiatu nasze spółki, a oni nas puszczą do ich spółek i jest to pewna symbioza. Ale to jest bardzo przykre dla nas wszystkich, że my sobie nie tylko na to pozwalamy, tylko to, że nie zdajemy sobie z tego sprawy, że to służy tylko i wyłącznie do wyciskania pieniędzy z państwa, czy na szczeblu lokalnym, czy na szczeblu centralnym. Pewnym rozwiązaniem, oczywiście to chyba raczej w tej chwili nie wchodzi w grę, byłaby po pierwsze byłaby kadencyjność, na przykład dwie kadencje w samorządzie i koniec, i wystarczy. To samo, co zresztą mamy w parlamencie, czyli w Sejmie i w Senacie. Z drugiej strony pułap płacowy, ograniczenie dochodów, bo nominalne dochody nie są takie wysokie, ale przez udział w spółkach i dojenie spółek ci ludzie opływają w dostatki. A gdyby był pułap taki, że nie mogą zarobić więcej niż na przykład trzy czy cztery średnie pensje krajowe, które mogą być rewaloryzowane.
w związku z tym, że jest jakaś inflacja, ale nie może być tak, że kilkadziesiąt tysięcy złotych można wyciągać z jednej spółki, gdzie się człowiek załapuje. I wtedy samorząd jest dla niego czymś zupełnie wtórnym. To jest zabezpieczenie, to jest parawan, ale tak naprawdę istota sprawy dzieje się zupełnie gdzieś indziej. I te wzory to są wzory przeniesione z sanacji. Po dwudziestym szóstym roku ta narośl biurokratyczna w państwie z tym bizantynizmem, z tym, z tymi dekoracjami, z tym obsadzaniem tego wszystkiego przez swoich i przyjaciół, kolegów, rodzinę swoich, polegało na tym, że to był sposób na zarabianie legalny, bo to było zalegalizowane, ale nieuczciwy i niemoralny. I kto by się tym oczywiście wtedy przejmował? Jeśli wybory do samorządów są uczciwe, to jeszcze nie jest najgorzej, ale przecież mamy zaszłości. Mamy przykłady tak, gdzie można było złapać za rękę tych nieuczciwych, którzy takie wybory organizowali. I nie było przypadkiem, że w województwie mazowieckim kilka lat temu setki tysięcy głosów zostało przekazanych w taki sposób, że przez manipulację, przez druk książeczek wyborczych, gdzie na pierwszym miejscu była określona partia, ludzie dostawali to, głosowali, bo myśleli, że tam w środku nie ma. No niestety mamy do czynienia ze społeczeństwem także ogłupiałym po tylu latach. Także unieważnianie głosów. Jeśli komisje nie były pilnowane, nie były dostatecznie obsadzone przez ludzi różnych poglądów, różnych orientacji, to byli tak zwani sami swoi u siebie i na swoim. I można było unieważniać głosy bardzo prosto. Ktoś głosował na daną partię, ktoś siedział w komisji, mając ołówek w ręku, stawiał jeszcze jeden krzyżyk, mówił, no nie no, pomylił się, to jest oczywiście głos nieważny. I to biegło przez granice województwa i granice powiatów. Widoczne, ale Państwowa Komisja Wyborcza nie stwierdziła rażących nieprawidłowości. To co w takim razie byłoby rażącą nieprawidłowością? Oczywiście tylko i wyłącznie tą. Formalnie jest to walka o władzę. Faktycznie jest to walka o pieniądze pod pozorem utrzymywania władzy. Więc idea samorządności jako takiej została całkowicie wypaczona. Spółki mają rady nadzorcze, mają zarządy, tam są miejsca do upchnięcia, tam się upycha rodzinę, kolegów, znajomych. To jest taka pajęczyna, która wysysa z nas pieniądze, która działa w sposób praktycznie na zewnątrz legalny. Bo skoro są spółki, a są zalegalizowane, skoro są zarządy, skoro są rady nadzorcze, to wystarczy tylko kolegium tumanum przynieść papierek, że się tam gdzieś było albo nie było, ale papierek się ma i te kryteria, które się zaostrzyły, że to jest dla nich, spowodowały, że oni również stworzyli tą bazę pseudonaukową, pseudowykształceniową sami dla siebie. Dlaczego tak jest? Bo się tym nie interesujemy. Bo po pierwsze, na tym się nie znamy, a po drugie, jak się już nawet poznamy, to uważamy, że i tak się nic nie da zrobić. A skoro się nic nie da zrobić, to ci, którzy chcą robić, mogą z nami robić to, co konkretnie chcą. Fascynacja wynikami pierwszej tury wyborów samorządowych polega na tym, że obie główne orientacje polityczne, czyli ta, która jest obecnie przy władzy, a do niedawna była poza władzą, i ta, która jest obecnie poza władzą, a do niedawna była przy władzy, epatuje publiczność, epatuje opinię publiczną tym, wygraliśmy, przegraliśmy, o ile, jak. Wybory polegają na tym, że powinni wygrywać najlepsi. Ale tak, tak nie ma w Polsce i tak oczywiście nie będzie. Można stworzyć koalicję, dokleić do jednej głównej orientacji wszystkie przydatki, jakie się tylko da, zgromadzić, do tego praktykantów wyborów samorządowych, czyli tak zwany Z S L, czyli P S L, jak oni to sami wymawiają, i oni te wybory, te wyniki w ten sposób robią. PiS nie ma zdolności koalicyjnej. Sam sobie zawinił, sam na to zasłużył, więc zostaje sam. Co z tego, że wygrywa, skoro przegrywa? To jest to samo, co w wyborach parlamentarnych. Wygrali, ale przegrali. No jak to przegrali, skoro wygrali? No właśnie na tym polega paradoks. I te żenujące spory, kto wygrał, kto nie, są w sferze emocjonalnej dopuszczalne, może nawet dla nich potrzebne, ale tak naprawdę nas to nie dotyczy, bo nic z tego nie wynika. Ważne będzie to, kto tę władzę weźmie, kto tę władzę spożytkuje na swój własny użytek. I skoro samorządy służą nie tylko do rozwoju danych lokalnych społeczeństw, ale często do niedorozwoju, bo wysysa się środki pieniężne w sposób nadmierny, na całą resztę nie starcza, to później mamy ludzi przy władzy, którzy w sposób bardzo dziwny, w sposób niepoważny tę władzę będą pełnić. Główny przedstawiciel władz samorządowych to jest włodarz Warszawy, Rafał Trzaskowski, któraś już kadencja, człowiek, który uzyskał pseudonim dwadzieścia groszy. Proszony przez osobę biedną na parkingu o danie jakiegoś grosiwa, wyjął z kieszeni, obejrzał i dał dwadzieścia groszy. Później te żenujące próby naprawienia tego wizerunku przez jego akolitów polegały na tym, że oni niektórzy zaczęli z nich przypuszczać, no może to było pięćdziesiąt groszy, a nie dwadzieścia. A jaka to jest różnica? To jest właśnie poziom ludzi startujących w wyborach samorządowych. Ale to wyborcom nie przeszkadza. Jeśli im nie przeszkadza to, że chodzi człowiek i kleił taśmą zbitą szybę, Że daje dwadzieścia groszy, że nie pracuje tak naprawdę, bo to jest urzędnik w sumie na naszym utrzymaniu. I on na posiedzenia Rady Miasta nie chodzi, chodzą inni. Ale są pierwowzory, to już było. Niejaki Robert Biedroń w Słupsku przez cztery lata kadencji w samorządzie jako prezydent miasta ponad dwa lata spędził na wycieczkach zagranicznych. Oficjalnie to były wyjazdy związane z promocją miasta. Nie został skwitowany po kadencji. I co z tego? Nic z tego nie wynika. I dopóki Polacy się nie obudzą, dopóki się nie otrząsną z tej narośli, dopóki nie zaczną rozumieć idei samorządów, dopóki nie zaczną się domagać także referendów, bo w tej chwili jest tak, że w wyborach samorządowych często jest tak, że jak będzie jeden kandydat i on sam na siebie odda głos, a cała reszta na niego nie będzie głosować, to on wybrany będzie. Ale odwołanie takiego człowieka jest już bardzo skomplikowane i trudne, bo trzeba zorganizować całe zaplecze, stworzyć różnego rodzaju biura, miejsca, gdzie się będzie zbierało podpisy, gdzie będzie nacisk. I żeby człowieka odwołać, to musi brać w tym wszystkim okoliczna ludność wyborcza w takim stopniu, że to jest praktycznie nieosiągalne, czego wielokrotnie daliśmy temu dowody. Co dalej z tym wszystkim? Dalej będzie jeszcze gorzej, dlatego że skoro jest źle i to jest akceptowane, a przynajmniej nie jest zwalczane, to znaczy, że można się posunąć jeden krok dalej, dwa, trzy, cztery i ta ślepa uliczka ciągnie nas w dół. My się nie będziemy rozwijać przez samorządy, my się przez samorządy zwijamy. Taka ma być przyszłość? Tego chcemy? Chcącemu nie dzieje się krzywda, ale jeśli chcący nie zdaje sobie z tego sprawy i jest wykorzystywany do tego, żeby pasożytować na nim, to skutki muszą być opłakane.